Michu, dziękuję, Sasza, Incepto, dziękuję bardzo serdecznie. Naprawdę, kurwa, Łatwogang nagrał z Bambi. Ja nie mogę, nie wytrzymam, nie wytrzymam, kurwa, widzowie.
Zobaczysz potem ten diss Jamesa Charlesa na Speeda? Tak.
Nie wiem, może zobaczymy. Ja pierdolę. No dobra. No dobra. Letniak. Wow. Hyperpop.
Tak, tak, to jest letniak.
Tak letni jak letnia piłeczka z ziomkami na plaży. Tak letni aż parzy, tak letni aż smaży. Tak letni jak pierdolony stragan waży. Najpiękniejszym słońcu zebranych na wiosnę w południowo-wschodniej gorącej Italii. Jak lód mascarpone i sorbet lodowy z domieszką rodzynek i garścią bakali.
Tak, tak, to jest letniak.
Jak pyszne mochi od misji, które mógłbym zjadać non stop?
Co sądzisz o tym, co kopnął gościa na Members Only, to chyba był Kołze.
Kurwa, kto to napisał? I co to jest kurwa stroboskop? Jak krótkie spodenki hawajki i przejazdy lajmy po centrum. Rozpuszczone włosy, freestyle, zabawa i bieg bez koszulki po zegrzu. Krótkie spodnie, 44 stopnie w cieniu. Będziesz na sumieniu miała mnie, jeśli się odwodnię. Pomyśl o mnie, ja oddam ci tę bluzę, jak się zrobi chłodniej, ej. Chłodniej, ej.
Tak, tak, to jest letniak. Gdy na plaży mieszam wódkę z kolą, to tylko po to, żeby miała kolor. Rozkręcamy dojebane pogo, to nie przeszkodzi nam. Gdy na plaży mieszam wódkę z kolą, to tylko po to, żeby miała kolor.
A gdzie Bambi? No teraz chyba.
Rozkręcamy dojebane pogo, to nie przeszkodzi nam.
To Quebo śpiewa? A, sorki, pomyłka w takim razie. Nie no, Quebo całkiem nieźle, nie? Powiem szczerze.
Zwiewny jak twoja sukienka, wypady na gapę do Mielna. Z kumplami to ciągle ci sami z
Ale powiem szczerze, że tutaj w tym numerze Łatwogang taki progres trochę, w sensie już nie wypierdala się tak z bitu jak na początku. Chyba go kurwa zmusili. Kurwa, słuchaj, nagrywasz to 40 razy, dopóki kurwo nie wypadnie z bitu, nie?
osiedla. No bo to letniak, gorący jak auto bez klimy w naturze, jak kraje bez zimy. Tak jakbyś tu rzucił zapałkę w kałużę benzyny. W tej temperaturze się chyba tu giga spocimy, yeah. Tak jakbyśmy byli na saunie od dobrej godziny. Gorący jak papryczka chili, jak wtyczka mojej ładowarki i jak ładowanie browarków na plaży w Rimini. Teraz już możesz mnie winić za to bieganie z kubkiem
Spoko ten numer nawet, tak szczerze.
lodu z Żabki. Grill, karkówka i kiełbaski.
Nie jest to zły numer, taki spoko jest, kurwa. Nawet jak dla Beki, to powiem szczerze, jest nawet spoko.
Gdy na plaży mieszam wódkę z kolą, to tylko po to, żeby miała kolor. Rozkręcamy dojebane pogo, to
Jakbyś chciał nagrać z sobą, to byś się zgodził? Nie. Dlatego, że ja się nie dogrywam teraz nikomu.
nie przeszkodzi nam. Gdy na plaży mieszam wódkę z kolą, to tylko Po to, żebym miała kolor. Rozkręcamy dojebane pogo.
No co? No nie dogrywam się nikomu. Dlatego, że jak chcę kawałek wydać, to chcę, żeby ludzie się, że tak powiem, nie chcę rozdawać na prawo i lewo, tak? Ja chcę swój kawałek wydać najpierw, dopiero później się będę dogrywał, nie? Witek, dziękuję za 12 miesięcy. Jerry BTK, dziękuję za 18 miesięcy, witam. Widzowie, ja poza tym jestem raperem, ja się nie dogrywam youtuberom, kurwa. Ludzie, to jest youtuber, kurwa. Nie będę, kurwa, wiesz.
Brat chce być jak Karteusz.
Ludzie, ja jestem, kurwa, raperem, nie będę się jakiemuś youtuberowi nagrywał, kurwa, nie? Jakby wiesz, wiesz, on se może rapować, nie? Ale nazywać to hip-hopem i kulturą, no to kurwa nikt nie nazywają, nie? Znaczy może se tam urobić te swoje pioseneczki, nie? Ale żeby kurwa, wiesz. O, jeszcze TikToker, no właśnie, niech se robi te TikToki i tak dalej, nie? Ale nikt nie nazywa tego hip-hopem, nie? Ani rapem, nie? Wiesz, to są piosenki, wiesz, o co chodzi, stary. Ja jestem raperem, ja nie będę się dogrywał kurwa TikTokerowi. Fajorek, dziękuję za 14 miesięcy.
Rozpięta koszula i czapka. I chuj z tego, że jak to nagrywam, jest burza, wichura i chunia na
O! Beat Jersey Shore.
maksa. Yeah.
Warsaw Shore, <laughs> kurwa.
Rozpięta
W Polsce to powinien być Warsaw Shore type beat.
koszula i czapka. I chuj z tego, że jak to nagrywam, jest burza, wichura i chunia na maksa. Yeah.
No fajne. No fajny numer, nie? Ale tak jak mówię, nie? Niech nie nazywa się raperem, nie? Tylko niech pamięta, skąd jest, nie? Jest tiktokerem. I niech wszyscy to pamiętają, kurwa. Susek, dziękuję za 2 miesiące. Gwozdek JFMW.